Nasza szkoła słynie z tego, że rodzice angażują się bardzo w jej życie, w związku z tym nie było problemem włączenia ich do pracy nad remontem klasy. Przez 2 dni wspólnej pracy kilkanaście osób wymiennie malowało salę, wykańczało wnętrza zgodnie z projektem. Wszystko odbywało się w bardzo dobrej, pełnej poczucia humoru atmosferze.
Dobry, nowa klasa jest ekstra. Podoba mi się, że przenieśli stare meble.
Teraz jest tak jasno, tak trochę białego, niebieskiego.
Jasno. Teraz jest dużo ładniej.
Widać było po dzisiejszej satysfakcji na twarzach dzieci i szczęściu, że stosunkowo niewielkim nakładem pracy udało się przynieść im dużo radości. I fajnie jest pracować w takiej firmie, która ma takie możliwości i chce wspierać swoich sąsiadów.